To był z pozoru zwyczajny Sylwester. Gdy fajerwerki eksplodowały na horyzoncie, a ludzie na całym świecie świętowali nadejście nowego roku, coś dziwnego działo się na niebie. Pioruny, niezwiązane z burzami, uderzyły w kultowe budynki w Nowym Jorku i Waszyngtonie. Wyglądało to tak, jakby sama natura próbowała nam coś powiedzieć. Ale co? Pomyśl o tym, co by było, gdyby te zjawiska nie były zwykłymi ciekawostkami meteorologicznymi? A co, jeśli są one znakami czegoś znacznie większego, czegoś, co wykracza poza nasze codzienne zrozumienie? Odpowiedź może wydawać się niepokojąca, ale też głęboko odkrywcza. Według badań meteorologicznych pioruny uderzają w budynki takie jak Empire State Building około 25 razy w roku. Pomnik Waszyngtona tylko 2 razy w roku. Ale tej konkretnej nocy, w środku zimy, wiele symbolicznych miejsc zostało uderzonych niemal jednocześnie. Przypadek? Być może dla wielu, ale dla innych, zwłaszcza tych, którzy szukają odpowiedzi w niebie, był to znak, jasne i mocne ostrzeżenie. Nie można ignorować wydarzeń, które naznaczyły początek 2025 roku. W ciągu jednej nocy w kultowe budynki w Stanach Zjednoczonych, takie jak Pomnik Waszyngtona, Empire State Building i One World Trade Center, uderzyły pioruny w środku obchodów Nowego Roku. 3 lekkie ataki na 3 różne lokalizacje jednocześnie. Co to oznacza? A dlaczego to ma znaczenie? Jeśli ta wiadomość przypadła Ci do gustu, zasubskrybuj kanał już teraz i włącz powiadomienia. Dołącz do nas w tej podróży refleksji i przygotowania. Dla wielu osób te incydenty mogą wydawać się przypadkowe. Jeśli jednak spojrzymy na historię i wzorce pogodowe, jasne jest, że jest tu coś niezwykłego. Według ostatnich badań przeprowadzonych przez Towarzystwo Meteorologiczne Stanów Zjednoczonych, w pomnik Waszyngtona uderza piorun średnio tylko 2 razy w roku. Z drugiej strony Empire State Building rejestruje około 25 uderzeń rocznie. Mimo to prawdopodobieństwo, że te zdarzenia wystąpią jednocześnie w wielu takich emblematycznych punktach tej samej nocy, jest niewiarygodnie niskie. Ta seria zjawisk odnosi się również do starożytnych opowieści, które wiążą wydarzenia naturalne z boskimi przesłaniami. Na przykład w Biblii grzmoty i błyskawice są często opisywane jako przejawy Bożego głosu lub jako zwiastuny sądu. W Księdze Wyjścia 19:16 na górze Synaj grzmoty i błyskawice poprzedziły nadanie 10 przykazań, wyznaczając moment głębokiej więzi między tym, co boskie, a tym, co ludzkie. Paralela z dniem dzisiejszym jest oczywista.
Podobnie jak w przeszłości, naturalne znaki są odbierane jako komunikaty, zwłaszcza dla tych, którzy wierzą w nieuchronność wyższego sądu. Ostatnie wydarzenia, takie jak całkowite zaćmienie słońca 8 kwietnia 2024 były już interpretowane przez teologów i uczonych jako znaki czasów proroczych. Zjawiska te są postrzegane jako pobudka, przypomnienie, że coś wielkiego i transformującego jest w drodze. I nie chodzi tylko o pioruny. Chaos w Nowym Orleanie, Las Vegas i Queens na początku tego roku przyniósł poczucie pilności, wezwanie do zwrócenia uwagi. W Nowym Orleanie seria incydentów postawiła miasto w stan gotowości, podczas gdy w Queens w Nowym Jorku doniesienia o niewyjaśnionych zjawiskach stanowiły wyzwanie nawet dla ekspertów. Wydarzenia te, choć różne, wydają się splecione w wzór, który wymyka się zbiegowi okoliczności. W Biblii Mateusza 24 opisuje znaki, które poprzedzają czasy sądu, wojny, klęski żywiołowe i znaki na niebie. Tekst wyraźnie stwierdza, że jak błyskawica wychodzi ze wschodu i jest widziana aż na zachodzie, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Nie jest to tylko metafora, ale zaproszenie do spojrzenia na to, co nas otacza, z większą powagą i wnikliwością. Jak więc powinniśmy interpretować te znaki? Czy wskazują one na przyszłość pełną katastrof, czy też na wezwanie do refleksji i zmiany? Jasne jest, że pośród tych wszystkich wydarzeń kryje się potężne przesłanie, które wybrzmiewa: nadszedł czas, aby się obudzić, zachować czujność i przygotować się zarówno fizycznie, jak i duchowo na to, co ma nadejść. Historia pokazuje, że w czasach wielkich przemian ci, którzy są uważni na znaki, są w stanie radzić sobie z przeciwnościami losu z większą jasnością i celem. Od zarania dziejów walka między światłem a ciemnością była jednym z najpotężniejszych obrazów ludzkości, odzwierciedlającym nie tylko konflikty duchowe, ale także walki wewnętrzne i wyzwania społeczne. Ta biegunowość wykracza poza religię, przenikając nasze postrzeganie dobra i zła, nadziei i rozpaczy. Ale jak ta dwoistość przejawia się dzisiaj? Światło, często kojarzone z boskością, symbolizuje jasność, dobroć i odkupienie. Jest to siła, która oświetla drogę w czasach niepewności. W przeciwieństwie do tego ciemność reprezentuje zamieszanie, strach i zniszczenie.
W kontekście duchowym jest postrzegana jako siła, która stara się odciągnąć ludzi od prawdy i od połączenia się z Bogiem. Jednak dwoistość nie jest tylko metaforą. Ostatnie wydarzenia zostały zinterpretowane jako odbicie tej bitwy w świecie fizycznym. Narastanie podziałów społecznych, rozprzestrzenianie się dezinformacji i intensyfikacja globalnych konfliktów są oznakami narastającej ciemności w społeczeństwie. Z drugiej strony akty dobroci, odporność społeczności i dążenie do sprawiedliwości społecznej pokazują, że światło nadal świeci jasno, nawet w mrocznych czasach. Pismo Święte często odnosi się do tego napięcia. W Ewangelii Jana 1:5 jest napisane: światłość świeci w ciemności, a ciemność jej nie ogarnęła. Wzmacnia to ideę, że chociaż siły ciemności mogą wydawać się przytłaczające, nigdy nie mają pełnej władzy nad światłem. Jest to wezwanie do oporu, do wytrwałości w czynieniu dobra, także w obliczu wyzwań. Jednak bitwa nie toczy się tylko wokół nas. To też zachodzi w nas samych. Na co dzień stajemy przed decyzjami, które wystawiają na próbę nasz charakter. Wybór światła oznacza wybór uczciwości, współczucia i odwagi, podczas gdy poddanie się ciemności może sprowadzić nas na ścieżki egoizmu, nienawiści i strachu. W czasach nowożytnych technologia wzmocniła tę dwoistość. Na przykład media społecznościowe mogą być wykorzystywane zarówno do szerzenia nadziei, jak i do siania podziałów. Wybór sposobu, w jaki używamy tych narzędzi, bezpośrednio odzwierciedla naszą pozycję w walce między światłem a ciemnością. Co to oznacza dla każdego z nas? To przypomnienie, że nasze działania, bez względu na to jak małe, mają wpływ. Wybór światła nie oznacza ignorowania ciemności, ale stawienie jej czoła z odwagą i determinacją. Jest to uznanie, że nawet pośród chaosu mamy moc, aby być źródłem nadziei i przemiany dla tych, którzy nas otaczają. Ta walka jest nieustanna, ale nigdy nie jesteśmy sami. Światło zawsze znajduje sposób, aby zwyciężyć, zwłaszcza gdy decydujemy się zjednoczyć w solidarności i wierze. Rozumiejąc głębię tej dwoistości, jesteśmy upoważnieni do życia z celem, wiedząc, że nasze wybory są częścią większej narracji, w której dobro zawsze ma szansę wygrać. Żyjemy w czasach gwałtownych przemian, w których nieoczekiwane i złożone wydarzenia wydają się stawać nową normą. Niezależnie od tego, czy są to ekstremalne zjawiska pogodowe, kryzysy społeczne czy niewyjaśnione zjawiska, jedno jest pewne. Obecna chwila wymaga dodatkowej uwagi. Ale dlaczego jest to teraz tak ważne? Pilność to wezwanie do działania z determinacją.
Uważność to praktyka bycia świadomym tego, co dzieje się wokół nas, skupiania się na znakach, które wielu ignoruje. W historii wielkie zmiany zawsze poprzedzały ostrzeżenia. Na przykład w Biblii Noe został poinstruowany, aby zbudować arkę w ramach przygotowań na nadciągający potop. On postanowił słuchać, obserwować i działać, podczas gdy inni ignorowali znaki. We współczesnym scenariuszu ta sama logika ma zastosowanie. Zjawiska naturalne i społeczne, których jesteśmy dziś świadkami, od klęsk żywiołowych po konflikty polityczne, mogą być postrzegane jako oznaki większej transformacji. Eksperci do spraw zmian klimatycznych ostrzegają na przykład przed 20% wzrostem częstotliwości ekstremalnych zjawisk w ciągu ostatnich dwóch dekad. Ponadto nasilają się kryzysy gospodarcze i podziały kulturowe, co tworzy środowisko niepewności i niestabilności. Ale co tak naprawdę oznacza bycie czujnym? Nie chodzi tylko o to, by być poinformowanym, ale by interpretować wydarzenia z rozeznaniem. W Księdze Przysłów 22:3 czytamy: Roztropny dostrzega niebezpieczeństwo i podejmuje środki ostrożności, a głupi idzie naprzód i ponosi konsekwencje. Jest to potężne przypomnienie, że mądrość polega na działaniu, zanim problem stanie się nie do pokonania. Nadzór wiąże się również z przygotowaniem praktycznym. Posiadanie planów na nieoczekiwane sytuacje, takie jak klęski żywiołowe lub nagłe sytuacje finansowe, jest jednym ze sposobów wykazania się odpowiedzialnością, ale przede wszystkim ważne jest, aby wzmocnić nasz duchowy fundament, pielęgnując wiarę i nadzieję, aby stawić czoła temu, co nas czeka. Ponadto pośpiech nie jest równoznaczny z paniką. Jest to zaproszenie do życia z celem, priorytetowego traktowania tego, co naprawdę ważne. Oznacza to budowanie silnych relacji, wzmacnianie społeczności i celowe korzystanie z naszych zasobów. Historia pokazuje nam, że w czasach kryzysu ci, którzy się jednoczą i zachowują czujność, znajdują sposoby, aby się rozwijać, nawet w obliczu wyzwań. Dlatego jest to czas, aby obudzić się do otaczającej nas rzeczywistości. Pilność wzywa nas do działania teraz, podczas gdy uważność prowadzi nas do mądrego działania. Razem te zasady wyposażają nas w zdolność do stawiania czoła przyszłości z jasnością i odwagą, wiedząc, że jesteśmy przygotowani na wszystko, co nadejdzie. W końcu prawdziwa siła tkwi w byciu uważnym i gotowym. W czasach niepewności i wyzwań jest jedna rzecz, która nigdy się nie zmienia. Siła społeczności. Nikt z nas nie został stworzony do stawiania czoła trudnościom w pojedynkę. Czy to w czasach kryzysu, czy świętowania, Wsparcie innych może nas wspierać, inspirować i prowadzić. Ale co tak naprawdę znaczy być wspólnotą w tak skomplikowanych czasach? Prawdziwa istota wspólnoty wykracza poza grupy, które łączą interesy czy bliskość. Jest to wzajemne zobowiązanie do troski, dzielenia się i odpowiedzialności. Kiedy patrzymy na historię, widzimy, że społeczności, które zjednoczyły się w czasach próby, takich jak klęski żywiołowe lub okresy konfliktów, były w stanie przezwyciężyć wyzwania, które wydawały się nie do pokonania. Ta siła bierze się nie tylko z liczby, ale z prawdziwej solidarności. W kontekście duchowym wspólnota jest jeszcze bardziej istotna. Biblia często podkreśla znaczenie bycia razem. List do Hebrajczyków 10, 24, 25 przypomina nam: i rozważmy, jak możemy się nawzajem pobudzać do miłości i dobrych uczynków, nie zaniedbując wspólnych zgromadzeń, jak to niektórzy mają w zwyczaju, ale zachęcając jedni drugich. To wezwanie do jedności jest kamieniem węgielnym chrześcijańskiego świadectwa. W tym sensie świadczenie to coś więcej niż tylko dzielenie się osobistymi doświadczeniami. Ma być odbiciem nadziei, wiary i działania dla tych, którzy nas otaczają. W czasach przeciwności losu czyny mówią głośniej niż słowa. Zjednoczona wspólnota jest żywym świadectwem, że także w obliczu trudności siła tkwi w wierze i zbiorowym zaangażowaniu. Ale jak możemy żyć tym w praktyce? Po pierwsze, musimy być gotowi słuchać i pomagać. Oferowanie ramienia, na którym można się oprzeć, zasobów lub czasu może mieć ogromny wpływ na czyjeś życie. Po drugie, ważne jest, aby dzielić się historiami, które inspirują. Osobiste świadectwo przezwyciężania może zachęcić innych do odnalezienia siły we własnych podróżach. Ponadto społeczność jest również miejscem wzajemnego rozwoju. Kiedy spotykamy się, uczymy się od siebie nawzajem, rzucamy wyzwanie uprzedzeniom i znajdujemy nowe sposoby rozwiązywania wspólnych problemów. To właśnie w tej przestrzeni ożywa zbiorowe świadectwo, pokazując światu, że nawet w mrocznych czasach jest nadzieja. Ostatecznie społeczność jest miejscem, w którym odnajdujemy cel. Razem możemy nie tylko stawić czoła wyzwaniom, ale także zbudować dziedzictwo miłości, wiary i odporności, które odbija się echem daleko poza naszym własnym życiem. Jest to świadectwo w najczystszej postaci. Nie tylko mówienie o świetle, ale bycie światłem dla tych, którzy nas otaczają. Kiedy patrzymy na wyzwania i znaki, które wyznaczają nasze czasy, Jedno przesłanie staje się jasne. Nie żyjemy w zwykłych czasach. Przemiany, zjawiska naturalne i duchowe bitwy, których jesteśmy świadkami, nie są tylko historiami, które można obserwować z dystansu, ale zaproszeniem do działania, refleksji i przemiany siebie. Podróż, którą odbyliśmy do tej pory, przypomina nam, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego. Wydarzenia, które wielu uważa za przypadkowe, mogą być interpretacjami, które niosą ze sobą głębokie znaczenie, czy to w celu wzmocnienia naszej wiary, odnowienia naszych priorytetów, czy przygotowania nas na to, co ma nadejść. Jest to okazja do ponownej oceny naszych wyborów i ponownego rozważenia, gdzie pokładamy zaufanie. To nie jest czas na obojętność czy apatię. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musimy być uważni, przygotowani i zaangażowani. Pilność i czujność idą w parze z potrzebą zjednoczenia się jako wspólnota, aby być żywymi świadkami nadziei i działania. Kiedy decydujemy się dzielić naszym czasem, naszymi historiami i naszymi zasobami, pokazujemy, że prawdziwa siła tkwi w ludzkiej i duchowej więzi. Ale transformacja nie zachodzi tylko wokół nas, zaczyna się w każdym z nas. To właśnie w naszych codziennych decyzjach, w tym, jak traktujemy innych, stawiamy czoła wyzwaniom i szukamy celu, zachodzi prawdziwa zmiana. Nadszedł czas, aby dostosować nasze działania do wartości, które chcemy widzieć w świecie. Dokąd nas to zaprowadzi? Na skraju ścieżki, na której liczy się każdy krok, możemy zdecydować się zignorować znaki, kontynuować w szaleńczym tempie, bez przerwy na refleksję, lub możemy zdecydować się odpowiedzieć na to wezwanie z odwagą i determinacją. Wybór należy do nas. Niech zatem te czasy niepewności będą również czasami odnowy. Bądźmy światłem pośród ciemności, znajdując siłę w wierze, wspólnocie i przygotowaniu. Bo w ostatecznym rozrachunku chodzi nie tylko o to, jak sprostamy wyzwaniom, ale także o to, kim się w ten sposób staniemy. Zaproszenie jest proste, ale głębokie. Obserwuj, działaj i stój niewzruszenie, ponieważ w każdej trudności tkwi ziarno nowej szansy. Dla ciebie, dla twojej społeczności i dla otaczającego cię świata. Przed wyjściem zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek. Kontynuujmy odkrywanie wiadomości, które mogą razem zmienić życie.